Cześć, witam was w moim kolejnym odcinku na kanale. Dziś będziemy na serwerze Realcraft.pl. No, jak widać, to już moja działka, znaczy nie wiem jak widać. To jest moja działka aktualnie. Mam dosyć spore zapasy różnych rzeczy. Mam tutaj kakao, mam jagódki, mam trochę kaktusów. No, jak widać, wszędzie się respi. Mam enchant na 30 level. Ale nieważne. Mam dobry secik. Tylko buty mam ochronę 3. Mam kilof bardzo fajny. No, już pewnie trzeci nie mówię. Dobra, zobacz, ile mam tych kaktusów ogólnie. Kaktus. No ogólnie się robią te kaktusy wszystkie. No i teraz najlepsze, co chciałem wam pokazać dzisiaj, to że rozkopałem dosyć porządnie tą działkę. Mam około 15 godzin na tym serwie, ale jak widać, no nie próżnowałem. Mam też coś bardzo fajnego, mam trójząb. I mam miecz zaklęty ogień 2, odrzut 2, grabież 3, ostrość 4, szerokość sweeping edge 3, więc bardzo porządny. I co jeszcze? Mam tutaj taką przepalerkę, po prostu sobie wrzucam, coś mi się przepala. No, tutaj nic nie mam poza tym. Jest end zamknięty. Otworzyłem magiczną skrzynkę i mi dropło. Mam też 20 bloków purpuru, 64 wełny fioletowe. Tutaj nic nie ma, tutaj nic nie ma. Mam dużo redstone'a, trochę lapisu mam. Mam tutaj też jasnogłaz, mimo że jest nether zamknięty. I no, zadania. No, tutaj już piąty quest dzienny. Nie, naprawdę. Najgorszy z możliwych questów. Muszę zabić dwie osoby. Na serio? Jaki mam iron? Mam irona. Zrobię sobie set żelazny. To będzie mój set na PvP. No nie wiem. Czemu? Ja mam pytanie, dlaczego Minecraft mi to zrobił?
Super, jeszcze zmarnowałem żelazo. O Jezus. Ja nie chcę, no serio. To wszystko do skrzyń. Lecimy szybko PvP robić. Tylko ten łuk wezmę. Bo ja to jest 100% wezmę. Strzałę jedną wezmę. Nie. Żelazny mieczek sobie zrobię. Czemu Minecraft? Czemu? Jeżeli zrobię tylko chociaż questa na zabij, to ja będę szczęśliwy. Bo to jest niemożliwe, ponieważ ja nie umiem się bić. Dobra, warp. No jak widzicie, mam 42 level. No, ostatnio był wyższy poziom. Sobie mieczek zenchantowałem. Jeden chyba mam. Ha! Dobra. Jeden poszedł. Jeszcze jedna osoba. Jeszcze jedna. O! Tu się lubi. Nie. No. Dobra, lecimy, lecimy. Musimy jednego killa zrobić. Musimy zrobić jednego killa. Kurde, zniknął. Kurde, ja chcę jakiegoś nuba zabić. Jest, mam tego questa. Okej. Nie dam ci tego. Okej. Nie chciałem mu dać tych itemów, ale mamy zrobionego questa na zabij. Ile mam punktów PvP? Przykład.
Jak to? Jest mój kumpel ogólnie, ale nie wiem, napisał mi naprawdę. Ale nie wiem, o co mu chodzi. Questa za chwilę zrobię się. No. Spoko. Dobra. To będziemy teraz lecieli znowu na Warpes, bo musimy zrobić questa na jedzenie. A wiecie, ja mam pomysł nawet. Zrobimy sobie takie potrzebne flesza zjemy. I zjemy buraka. Okej. Najgorsze możliwe questy dostałem. Ale jakoś to przeżyję. No już ogólnie w tej wiosce byłem. No, mi się teraz tylko jakieś nuby rozwalają. Dobra, muszę zgłodnieć, tylko nie wiem. Wiecie co, mam pewien pomysł. Seta. Już spróbuję trochę damage'a dostać. Szybko, szybko. Okej. Dobra, zgłodnię. I walimy Rotten Flesha. Kurde, nie dostałem głodu. Ale zaraz znowu zgłodnieję. No. Jest! Mam efekt głodu.
Trzeba jak najdłużej głód mieć. Bo i będę biegał. No, chyba coś znalazłem to. A, to lewa jest ogólnie. Jeszcze jedno, na serio? Dobra, to ja coś zjem. Zjem coś szybko, tam coś. Na pewno mam coś w skrzynkach, nie? Już widzieliście. Dobra, ja mam króliki, super. Ja nie wierzę, zrobiłem tego questa. I co? Co ja chciałem, co ja miałem jeszcze zrobić? Wykopać 5 irona, o Jezu. Tego kilofa nie będę marnował na irona kopanie. No to to wezmę. Ogólnie nie, ten. No jak widać, trochę się ostatnio tutaj działo. Tam z tymi, no nie wiem, jak to nazwać. Z tą niby kopalnią, nie? Ja tam chciałem coś fajnego zrobić, ale mi nie wyszło, więc ten. Please, szybko iron, szybko iron. A ja expa ogólnie straciłem level. Szybko, szybko, szybko. Jest jeden. No nie chcę diaksów. Teraz będę wszystko dostało, tylko... O, quest na złoto zrobiłem. To 20 z tego. O, już dwa irona mam. Trzy. Już mam 3 irona. Szybciej, proszę, Minecraft. Nie będę tutaj ślęczał cały dzień. No i kiedy nie chcę, to mi dropi. O, czwarty, jeszcze jeden iron. Jeszcze jeden szybki iron. Tylko Minecraft, proszę, zlituj się.
Nie, dobrze, dobrze zrobię. Właściwie nawet diament mogą się przydać, bo też jest quest na diaksy. Nie, jest akurat. Jest quest zadania. Łocie, ale fajne rzeczy. Mogłem mieć na skrzynkę główkę, albo pieniądze. A dostałem 4K, spoko. 11K mam. Ja teraz zbieram ogólnie rzecz biorąc na powiększenie działki. Okej. Questy. Tylko chciałem zobaczyć, ile diamentów jeszcze muszę wykopać. 26 diaksów. Też 1000. Też 1000. Ło. Dobra. Mam 4K punktów. A zbieram na VIPa. Dobra. Klikam na chwilę pauzę i widzimy się za chwilę. No dobra, no to chyba się będę z wami żegnał ogólnie, bo dzisiaj taki krótki odcinek. Teraz minutowy ogólnie taki luźny dziś był, bo szczerze mówiąc nie miałem pomysłu, ale tak chciałem coś nagrać, bo trochę mnie nie było. A dobra, no to w takim razie... A, jeszcze jedna rzecz tylko. Zobaczyć. Ile zadaje mój ten. Nie mam tego, na trójzębie nie mam niezniszczalności.
No dobra, mam 5 tego i 8 emeraldów. No jak widać, zbieram tutaj na magiczną skrzynkę, bym chciał bardzo zdobyć kolejną. No ja ogólnie trójką z magicznej skrzynki dropłem. Skrzydła ma. To lecimy na chatę, coś chcę zobaczyć. Chciałem zobaczyć, jak to by wyglądało. Bo mógł takie coś. Będzie mi oświetlało ten plony. Jak będzie noc. O, 1300 kolejny zostaje. No, dużo, dzisiaj się dużo kasy dorobię. No ja mam pracę na rolnika, więc no tak sobie co jakiś czas doglądam tych upraw. Bo chcę tego, bo chcę to,
To tylko tutaj będę.
bo
Dałem ci kilka minut, wszystko. 3 minuty!
chciałem sobie dokończyć tego, bo chciałem zrobić ten drugi level i móc sobie autofarmę taniej kupić. No dobra, no więc w takim razie no to do zobaczenia w następnym odcinku. No, pa.